Witajcie, zapraszamy was do gry w Diablo 2 Lord of the Destruction z naszą stałą ekipą.
Tak bardziej, wiesz, tak bardziej życiowo.
Dobra, nieważne, dobra. Jestem tu ja, Jax. Następny.
Skorpion!
I oczywiście nasz Roxor, który się przywitał z wami.
Ja być.
Tak, Roxor.
No i zapierniczamy kolejnego questa skończyć, żeby nie było
A.
zastoju czy tam czegoś tam. No chodźcie za mną. A nie.
Czekaj.
Lenie, lenie śmierdzące.
Ja nie mam pomocy.
Ty, ale chyba lepiej jak stoi.
Ja pierdolę.
Kamienny grobowiec.
Dobra.
Ciśniemy. Oj, oj, te małe potworki.
Boże, ja do Skorpiona biegnę, po co? Do Skorpiona, gdzie ty jesteś, Jax?
Tak.
Na pustyni już.
Poczekaj.
Hełm. Co mam w EQ?
Poczekaj. Do grobowca. O.
Nie, tutaj nie idziemy.
Czemu nie?
Dum, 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 dum.
Bo idziemy do kamiennego.
A jakie jest zadanie w ogóle?
O, boss.
Przyszpice umarłych,
Tak, zapierdolę.
suche wzgórza. A to ja byłem tam. <laughs>
Kurwa, zabiłem go na szczęście, ale czekaj chwilę, muszę chyba zregenerować. No ej, ale tego itemka zostaw. Ale czy ja wziąłem go? Wziąłem.
Nienawidzę tego kolesia.
Ej, mapka się przekręciła.
No, tak właśnie jest Diablo. To jest zasługa Diablo. Zaleta Diablo.
Właśnie tak biegnę tam z tamtej strony, gdzie wcześniej było i nie mogłem znaleźć wejścia. I tak sobie myślę, kurde, chyba się coś poprzekręcało.
Mam odporność na błyskawice, dziady.
Ja też, hahaha.
<laughs>
Ale jak kurde nie, bo mnie zaraz zabiją. Fuck.
No no mi dajesz.
O, to jednak ci daje?
O, dawałeś już teraz nie. Poszłeś sobie gdzieś, dlatego. O i widzisz, teraz dajesz.
O, w końcu, dobra.
Muszę być do ciebie blisko strasznie.
Naprawiło się. Naprawiło się po resecie.
Ale muszę być strasznie blisko, żebyś mi dawał. Mały zasięg masz.
No bo pierwszy poziom to jest.
A mi nigdy nie dajesz, bo mnie nie ma, ja z wami tam nie biegam.
Zaklęcia.
<laughs>
No lepiej nie. Nie będziemy mówić. Jak ktoś...
Nic nie trzeba mówić, wiesz? Tak myślę dzisiaj sobie.
Nie będziemy cię ośmieszać.
Padaj.
<laughs> Dobra, idziemy.
To wypiję.
Gdzie tam... Roxor, gdzie tam poszłeś? Dobrze idziesz? Skorpion.
Jak go śmieszać?
Level.
Aha. <laughs> Czaję.
<laughs>
Znowu lagi są.
<laughs>
Mówił, że ściągnął te pornole. <laughs>
No niby...
Jak laguje, jak? Już nie powinno lagować.
Co to za małe gówna są? Ciulaj się ode mnie.
Tak o, z nimi się podstępuje. Oj. Jo.
Ja na hita je łapię.
Ja muszę je trafić, żeby złapać.
A ja nie mogę ich trafić w ogóle.
Mam małe obrażenia, ale to dużo, dużo obrażeń to dodaję.
To trzeba je zamrozić.
To jest moje atut. Szybko.
Git, majon.
Ła.
Spację wciskałem, żeby podskoczyć, nie?
Gówno.
Śmieci.
Spacja.
Dobra, idziemy. Po tym dla mnie prymitywny pas.
No właśnie widzę.
Tak prymitywny, że aż za prymitywny.
Suche wzgórza.
No i idziemy tam. A tam niedaleko jest ten grobowiec, zaraz tam.
Ty zdecydujcie się, w którą stronę to... No biegnij.
A to się nie zmieniła strona akurat tego, bo to było z tej strony, pamiętam.
No. Co za gówno. Mam ich na...
Szeroki topór.
Hity.
Zostaw mi ten topór, bo ja zbieram na jakiś dobry topór.
To jest... Masz, ja mam przecież topór, czy ci tam go dałem, nie wiem. Ja zwoje zbieram. O! Skubaniec biegnie. O! A co to się otworzyło? Skąd to się wzięło?
No z tego, z takiego fajnego czegoś.
Dobra, idziemy.
Tego kamienia takiego fajnego. Możesz wrócić do domu.
Czekajcie.
Napisało.
Champion.
Gin! O, jak to.
Tutaj tego nie ma.
No dwa czempiony. No do mnie się przyczepiły.
Ja mogę czempiony przejmować.
Padaj!
<laughs> Szukam tego czegoś.
Ta.
<laughs> Ja tym miotaczem tu daję ognia. Lodowy, ale ogień, nie? Pas kubaniec, no. Dead.
Tutaj już nie będzie skarabeuszów, nie?
Wszędzie tu będą. Aż do samego...
Bo ja chcę sobie zmienić... Bo ja chcę zmienić na ogień.
Mhm.
Wrażenie od ognia.
Rób jak chcesz. I tak oddalam się od ciebie najczęściej twojego bonusu nie mogę korzystać. Jak z nim bliskość...
Ale mnie no obchodzi, czy ty korzystasz, czy nie, czy nie obchodzi, czy ja mam ochronę, czy nie.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Ja ci powiem, że one będą. <laughs> Byłoby dziwnie, jakby nie były.
No. No to chodź.
Czy ogólnie...
Ogień.
Jak chcesz, to sobie zmienię, bo zawsze można zmienić w trakcie. Przecież nie masz amanek, co nie? Żeby tego używać.
Wiem. Dobra, święty ogień.
Dawaj ich tu mrożę, rozciapaj ich.
No się sami rozczepają.
Ej, gdzie wy poszliście?
Gdzie mi tu spieprzasz? Jak ja bym miał lepszą skuteczność ataku. Ale chociaż 95% na trafienie. No fuck.
Schodki, schodki, schodki.
Muszę sobie dorobić jeszcze skuteczność.
Te mordercze schodki. Nie można zapamiętać, gdzie oni są, nie?
No i...
Nieraz.
No nieraz tak. Bo nieraz są...
Łe, łe.
Diablo nieraz takie dziwne, że nieraz coś pokazane jest na mapie, że jest tam, ale tego tam nie ma. <laughs>
No to w trzecim akcie ta mapa dziwna taka jest, kurde, wkurzająca.
Oż.
No to akurat pamiętam trzeciego aktu.
Brawo dla mnie, wyrzuciłem swoją broń.
O, szkoda, że jej nie złapałem.
No, też bym złapał przy okazji. Ale...
<laughs>
No sprzedać by było za co.
No. Mam.
A to ty. Ty masz, nie wiem, tą tarczę taką kolczastą, czy jak ona się tam nazywa, podobna trochę do tych. Do tych potworków.
Fajna jest.
Z mojej perspektywy.
Ujo!
Kurde, to nie widzę dalej tych grobowców. On był tu gdzieś na tych wzgórzach blisko. Przy tym go w parę sekund znalazłem. Nie szedłem tam, żeby nie zarobić tego.
O, ale ogień będzie.
Zostaw ich! To moi przyjaciele!
Ogień, błyskawica.
<laughs>
Wszystko. Kto to zatruwa? Jax?
Ta. <laughs>
Hehe.
Ja ich walę ich własną bronią. Akurat w tych to są od ognia, co nie? Czy te co strzelę...
Ej.
Rage.
Podpalam i błyskawicami walę. Jest pięknie.
Ja nieraz też mam od lodu, mam to.
Wow.
Mam od Nowy Mrozu, co nie? Znasz to.
No. Ja takie miałem EQ.
Mogłem sobie kupić więcej tego EQ, ale nie chciałem, tak się szczerze.
Buty.
Bo nie jest tak bardzo fajnie jest tym lodowym EQ. Bo oni zamrożą, ale dupa.
Buty niezidentyfikowane.
I co ja mam tak mało życia? Ja pierdziu.
Aha, tutaj dopiero...
Mirty.
Chodźcie.
Mhm.
Czekaj.
Tam gdzieś.
Bo to mam gości.
Suche wzgórza. Wzgórza wązia. <laughs>
Tam.
What the fuck?
Łe, łe, łe.
On tam żadnych wzgórz nie ma.
No suche wzgórza, tak?
Ale ja mam ten portal.
No ja też mam.
Jak ja mam to? Tak.
Chciałem miałem go wcześniej, bo mi Skorpion by zrzucił portalem, to byśmy...
No i co my tu robimy? Czemu się tam kręcicie?
Bo nie wiem, bo się zagubiłem.
No. Po co chciałeś, żebyśmy przyszli?
Bo ja tu pamiętam, że od tego portalu znalazłem. Gdzieś tu blisko musi być. Wkurzające trochę to jest. Zaginęło w akcji.
No ja widziałem grobowiec.
No, a widziałeś to, czego nie powiedziałeś, że widzisz?
Ale jak tu szłem za pierwszym razem.
No jak za pierwszym razem to mówię ci, że ja go znalazłem szybko.
<laughs>
A ja coś widzę.
Co?
I see it, I see it.
Co?
Ale...
I see it. Chyba, ale to jest chyba fail.
<laughs>
Tu coś jest, tu coś jest. Tu coś jest.
No ja pytam tutaj.
O, ale...
Tu coś jest.
Ale ich rozdupcył.
Do sal umarłych.
No, dobrze.
O, ale fala poszła.
Jestem boski.
Ja.
Co? Skorpion, do nas.
No idę. Musiałem rozwalić te król.
Ale oni jak kaczki padają, nie?
No przecież to jest normalne, jak masz 22 poziom. <laughs>
No gdzie ty jesteś?
To jest taki potworek podobny do Predatora.
Portal ci tworzę, chodź.
Pusta istota. No nie, lag.
To jest to Diablo.
Przecież doszłem sobie sam.
Pierścień.
No.
O.
Yeah, rozruba. <laughs>
Nie mogę podnieść nic więcej.
What the, all mnie zatruł. Gin.
To. Hihihi.
<laughs>
<laughs>
Yeah, rozruba. <laughs>
Ojoj.
Spisa. Spis.
Jak impreza w domu.
Wkraczasz do sali umarłych, poziom drugi.
O, jak pro. Gówno.
What the fuck?
O, to są pro.
Idę na miasto na chwilę.
Nie, to muszę tarczę włączyć.
Mi się HP skończyło.
Co się stało?
HP mi się skończyło.
A!
Jak ci mogę pomóc?
Jakieś gówniane potworki. Chodźcie! Gińcie od mojej mocy! No! Ten gnój, co zatruwa.
No właśnie.
Tak.
Ja chcę iść do...
No. Co z takimi gównianymi główienkami nie mogłeś sobie dać rady?
Nie o to chodzi.
Nie.
No, to wstyd!
A, Roxor. <laughs> Roxor też taki jest.
Nie, mnie przeraża po prostu ich ilość.
Dlaczego ja nie mogę gadać z Drągnanem?
To jest ten problem.
A mnie nie przeraża właśnie. Ja mogę w nich nasuwać, nasuwać, oni mogą mnie zatruwać, mogą, nie wiem, mogę mieć
O nie, rzucają.
A, dlatego.
pizdu mało.
Bo mi się zlagował serwer.
Ale ja biję dalej. Ja biję dalej, ja się nie zatrzymuję.
A ja muszę sprzedać te itemy, bo nie mam gdzie ładować pierścieni. <laughs>
Ale ty, Jax, też nie mogłeś sobie dać rady z takimi potworkami.
No. No i o to chodzi, że mnie...
Wstyd!
Tak, no trochę nie miałem.
<laughs> Wstyd!
Dałbym sobie radę, ale skończyły mi się dość, że wszystko mi się skończyło, ja jeszcze nie...
Ja mam najmniejszy level i kokszę, no. O, taki jestem.
Nieważne.
<laughs>
Ja mam strasznie...
Taki jestem.
To tak daje fajnie, aha, to to.
Chodźcie tu.
To.
Rozruba.
Sobie dalej.
O, szmaragd.
I flankujemy od razu z drzwi. <laughs>
On wskrzesza.
Najpierw tego się zabija, tego. Tego dużego, bo on wskrzesza.
Przejdę się do was, zara.
O.
O, już padł.
Otwórzcie mi portal.
Ale teraz muzyka mi się włączyła tak szybka.
Mam.
Taka pro, szybka.
Nie, ale tu leżał chyba gdzieś. Wybuchowa plaka
Masz.
Chwilę jeszcze muszę sobie many kupić, bo mana mi się
identyfikacji. Nie, nie mam.
Masz.
szybko kończy.
Chodź tu, doktor, patrz.
Co?
Wciśnij sobie alt.
Alt.
I tam masz.
Aha.
O, patrz! Patrz, co tu jest. <laughs>
Portal. Znaczy punkt nawigacyjny, ale portal, nie?
Tak ja.
Dobra, idę do was.
Gdzie tu jest to wejście? Ej, nie ma, koniec.
Co to ma być? <laughs>
<laughs>
Jax, na górę.
Tu.
Na górę.
Nie tu.
Po prawo.
Tu.
Masz tam niespodziewankę.
Uhuhu.
<laughs> Chodźcie tam na dół.
No idziemy, idziemy.
Chodźcie, doktor.
Idę, idę. Pędzę, lędzę, pędzę, lędzę, pędzę, pędzę, lecę, pędzę.
Pierwsza skuteczność wroga. Dobre bonusy.
Gdzieś.
A ten co tu robi?
Znaleźliśmy.
Gini.
Giń! O, o.
No, nawet nie zdążyłem go mroźnąć.
Dobra, tam idę do was, bo...
Oj.
Hello?
Dawaj, kamerzysta.
Kamerzysta, idę, idę, idę.
O, idą aktorzy. What the fuck? Ale lag był.
O, pa, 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 pa.
Halo?
Zatrzymujemy się. Za wcześnie.
Halo?
Halo, halo?
Halo.
No już myślałem, że mnie rozłączyło. Bo miałem, znaczy miałem, o znowu. Lagi są i to wciul.
Ja nie mam lagu.
<laughs>
No ty jesteś śmieszny.
<laughs> Rozruba. Ne, same gówno. Śmieszne. Masz się...
Coś...
Jakieś gówniane gówna trują.
Już?
O, tutaj się kiedyś zablokowałem.
<laughs> Ja pamiętacie co?
Nie mogłem wyjść.
Mieliśmy problem z tym, żeby próbowali... Wszystkiego robiliśmy, żeby mnie wydostać stąd.
No. <laughs>
To chyba na odcinku.
Runa. Dobra.
Tu coś jest. Czekaj, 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 czekaj. Tu coś jest, jakieś przejście.
Najpierw ty. Musisz dednąć.
Tu. Ale to jest do poziom drugi. To żeśmy tu byli.
Pa, pa. Żal mi tych potworków. Oni mnie tylko uderzali i ginęli.
No, ciśnij stąd.
Oh shit, ale mocno mi...
Ale ich trochę dużo jest, naprawdę.
A, zatruty jestem. O, nie trój.
Jax, co ty tam robisz?
Gwałcę chyba 30 szkieletów.
Ciekawego.
<laughs> Ich jest dużo, ale one są słabe.
Aha.
To jest ich właśnie...
No to schłodzimy atmosferę trochę.
<laughs>
Tu chodzi o to, że one idą w ilość, nie w jakość.
No coś mi się... No właśnie.
Co to ma być? Co to za zatrucie jest w ogóle?
Miłe zatrucie regeneruje.
Ty.
<laughs> Nie no, teraz schodzi, ale nieważne. To słabe strasznie schodzi. O.
Pierdzielę, idę do miasta, idę do...
Fuck, mana mi się kończy.
Ja tam zabijam, o.
Po ile ja mam życia? <laughs> Po ile ja mam życia?
<laughs> Ty nie masz życia. <laughs>
<laughs> To po mnie mi...
<laughs>
Ta trucizna wykończyła.
Dedłeś?
Nie. Nie, od trucizny się nie ginie.
Widziałeś to, jak ja biłem? <laughs> Trochę tu, trochę tam.
<laughs> O! Kurde, macie jakieś...
O!
A nie, mam.
Już mamy, już ostatni. Ten. Są jakieś czempiony dobre. Chodź tu, Roxor.
Dajcie portal.
O, idę, idę.
Zablokowałem się. Dobra, mogę tu iść.
Dajcie portal.
Zapomniałem, chodź.
Dajcie portal.
Czekaj. Już.
Moment.
O, już wszystko padło.
<laughs> Miecz dwuręczny. No, żeś wszystko chapnął, Mendo.
Czekaj. Masz. To jest najważniejsze chyba. Uhu.
W sumie czekaj, co ja tu mam?
Kostka Horadrimu. Wziąłeś swoją? Jak nie wziąłeś swojej?
Nie.
A Skorpion już sobie swoją wziął.
O, ja mam swoją. Kurde, nie mam gdzie włożyć.
Ja mam.
Czekajcie chwilę.
Wkładaj do niej. Możesz włożyć do niej przecież.
What the... Aha, no. Ty, dobry taki patent. Tu, to sobie jeszcze to włożę do niej. Jeszcze sobie to włożę do niej.
Dobra, idziemy teraz. Zobaczę ten zębaty hełm.
I to.
Co wrzucę do niej?
Ja se chapam miksturę many, bełty, zębaty hełm.
Ja mam dużo. Zębaty hełm pokaż.
Sprzedam to wszystko.
Chciałem zobaczyć. A zobacz, jakie są bonusy.
Co to jest w tym złym? Tylko dla... +1 do skowet.
To sprzedaj tego w chuj. Co?
Ale fajnie wygląda, <laughs> ale słaby.
Spoko, no wiem. Znam to skądś, co nie? <laughs>
<laughs> Witaj. Jo pierdziele, mapka się pokręciła, nie? O co tu? Nie, tu jest dobrze.
No, do Kane'a.
To i...
Mamy 18 minut i pół. 18,5 minut.
Nagrania.
Nie ten przycisk, ten.
Którą posiadasz to wiesz?
Ole mam trójząb.
Poka, poka.
Ja. Wow.
Uwaga na to.
Jax nie ma teraz czasu.
Wiem, bo gadam z teraz tym.
No.
Jax nie ma teraz czasu.
<laughs> Kaj.
Jax nie ma teraz czasu. Jax nie ma teraz czasu.
On strasznie wolno mówi. Dobra tam. Ktoś sobie tam sam to sprawdzi. <laughs>
<laughs> Patrz na to.
Ten... <laughs> Jest zajebisty, ale zobacz sobie jeden... No właśnie.
Na samym dole co pisze. <laughs>
Eteryczny.
Oka.
Taki zajebisty, ale eteryczny.
No.
Niestety.
Nie możesz, musisz chwilę poczekać, jeżeli chcesz handlować z tym graczem. O, okej, masz sobie.
Dobra, kostka Horadrimów. Dołączył teraz klejnoty. Uhuhu, mogę łączyć klejnoty.
Ja pierdziu. Ale eteryczny, szkoda, ale... Wow.
Ile trzeba klejnotów?
To nie znaczy, że sobie nie mogę go poużywać, nie?
No, aż się zepsuje, no nie?
No.
No tak, a co tu innego zrobić?
O, i teraz mam większy promień tej aury. I tak nie mogę wam dać w mieście. Żal. O, tu.
Nie mogę tego zmutować. Ten...
Ale ja wolę to.
Roxor, jaka była ta na slotowe miejsca? Z miejsca slotem. Żeby było ze slotem. Mówię, że wiesz.
Nie wiem.
<laughs>
Właśnie, że nie.
Dobra, no to... Roxor, standardowo jak ty się witałeś, to musisz się pożegnać.
No co?
No to dobra. Na razie.
Komentarz dla państwa.
<laughs> Nie no.
Komentowali dla państwa.
<laughs>
Bleh.
<laughs> Tak.
Roxor.
Yeah.
Nie umiecie. Kompletnie zrobić nie umiecie.
No ja to mówię tak, bo ja się witam na tym odcinku i żegnam.
Dobra, to na razie z tej strony
Do
Na razie.
był Scorpion i do usłyszenia na razie i cześć!
usłyszenia. A.
Cześć.
Dobra.